Niepochowani, Marek Żaromski, wydawnictwo AA. Ten filmik miał powstać jakiś czas temu jako zamknięcie pewnego etapu promocji Niepochowanych. Jednak w przypadku tej książki ciężko używać słowa promocja. Dzisiejszy dzień sprawił jednak, że zmieniłam plan. Dlaczego? Mamy 13 maja. Każdy twierdzi, że to jest dzień pechowy. Ja bardzo lubię, kiedy piątki wypadają 13 albo 13 w piątki. Mamy dzisiaj wspomnienie świętego Antoniego. Mamy 108. rocznicę objawień Matki Bożej w Fatimie. Nie wiem, jak długi będzie ten filmik, jednak będzie bardzo ważny i dlatego proszę, pomimo tego, że ja nie wiem, jak on będzie długi, o skupienie i o wysłuchanie jego w ciszy. Jeżeli dzisiaj nie masz czasu, to wysłuchaj go wtedy, kiedy będziesz się mógł zatrzymać, usiąść i wysłuchać. Niepochowanie Marka Żaromskiego to jest książka niezwykła. Jak to pisze, kryminał mistyczny. Lata 60., Krzyżowiec Zdrój, znani nam bohaterowie Sewenol, morderstwo. Oczywiście jest pan Stanisław Gorszewski, pan Teofil, sierżant Okoń, porucznik Pol. Ale to nie tylko morderstwo. To nie tylko opisy lat 60. To pan Stanisław Gorszewski, żołnierz WiN-u, który miał to nieszczęście, że skosztował pobytu w katowniach ubeckich, które, jak sam mówi, były dla niego, tam się wydarzyło coś ważnego, co o tym już nie powiem. I pan Teofil. Pan Teofil pochodzący z Kresów, pan Teofil, który pamięta rzeź wołyńską, który, jak sam mówi, ma przetrąconą duszę i potrafi go zrozumieć tylko ktoś stamtąd. I pojawia się pewna osoba stamtąd. Niepochowani to kryminał mistyczny. Ale ja bym jeszcze chciała zostać przy tej jednej jakby części czy warstwie książki. Marzyłam i wydawało mi się, że wszystko się uda i że będę mogła z książką stanąć w Domostawie, gdzie znajduje się pomnik rzezi wołyńskiej. Niestety, kiedy byliśmy w tamtych okolicach, Książka jeszcze się nie ukazała, dlatego też nie mogłam stanąć nią w tym miejscu. A przez rok, ponad rok myślałam, że mi się to uda. Nawet wyjazd był, jakby można powiedzieć, zaplanowany zgodnie z premierą książki. Ale jak to bywa, czasami jakieś tam opóźnienia następują. Ale na szczęście był tam ktoś inny. Niesamowita dziewczyna, która prowadzi blog Chleba Naszego Powszedniego. Stała się już właścicielką książki i pojechała tam pod pomnik rzezi wołyńskiej. Stanęła tam z książką Marka Żeromskiego wśród biało-czerwonych kwiatów i biało-czerwonych zniczy, bo tam jest miejsce tej książki. Przy okazji polecam, zaglądajcie na blog Chleba Naszego Powszedniego, dlatego że osoba, która go prowadzi, jest niesamowita, jest niezwykła, jest taką, taką perełką w tym świecie internetu, jest taką lampką w ciemności. Niepochowani to książka niezwykła. Wokół tej książki dzieje się wiele niesamowitych rzeczy. Przepraszam. Oczywiście mogę mówić tylko wyłącznie o sobie. Samo to, że ostatnio autor pisał, że nie ma żadnej recenzji. To jest mój trzeci filmik. Rzeczywiście rzecz niespotykana. Książka ukazała się 29, miała premierę 29 maja i do dnia dzisiejszego nie pojawiła się ani jedna recenzja. Takie rzeczy się nie zdarzają. Bardzo często recenzje się ukazują przed premierą. Może ta książka jest trudna dla niektórych. Może trzeba ją przeżyć, tak jak i ja, pobyć z nią. Trzeba dojrzeć do tego, żeby móc napisać recenzję. Ale to nie wszystko. Niepochowani to książka, która zmienia. Mam nadzieję, że zmieni też czytelników, którzy sięgną po książkę. I to, co teraz powiem, będzie bardzo ważne. Jak wspomniałam na początku, miałam o tym powiedzieć dopiero za jakiś czas. Ale nie ja ten dzisiejszy czas wybrałam. Zdążając w kierunku Bieszczad, zatrzymaliśmy się w Zamościu, gdzie miałam spotkanie. Spotkanie się opóźniło 2 godziny, trwało więcej niż zakładałam.
Ale właśnie, powiedziałam wtedy do tej osoby, że jeszcze nie wiem, dlaczego się spóźniła, ale po coś to było. Albo to było dla niej, albo to było dla mnie. Czas pokazał, że to było dla mnie, bo autor Marek Żaromski, zobaczywszy po postach, w którym miejscu jesteśmy, napisał do mnie, że Krasnobród jest blisko, pani Jagodna. A ja jakby w tym wszystkim zapomniałam, że tam jest to miejsce. I pojechaliśmy do Krasnobrodu zaraz po spotkaniu. Gdyby spotkanie odbyło się na czas, zapewne Marek Żaromski nie zobaczyłby postu, zapewne nie napisałby mi o Krasnobrodzie, że tu jest właśnie pani Jagodna na wyciągnięcie ręki. I zapewne o miejscu, o którym od prawie 2 lat chyba marzyłam. Tak mi się to 2 lata, 1,5 roku, jak Marek Żaromski książkę napisał, no nie pomyślałabym. A dlaczego mówię o Krasnobrodzie? Bo z tą książką dzieją się cuda. I śmiem twierdzić, że to Matka Boża Jagodna, Pani Krasnobrodzka, zaprosiła mnie do siebie, abym pomimo problemów ze zdrowiem, z chodzeniem, stanęła tam przy niej, abym do niej przybyła. Chciała, abym po coś przybyła. Nie miałam książki. Moje plany po prostu nie mogły się spełnić, ale chyba wypełniło się coś ważniejszego. Dlatego, że miałam tą radość zobaczyć panią Krasnobrodzką królującą w ołtarzu, w tym pięknym obrazie, który tak cudownie opisuje Marek Żaromski. Sama chciałaby być niby w cieniu, trzymając w ramionach swojego syna. Chciałaby, żeby cała uwaga była skierowana na niego. Ale słońce swoje promienie kieruje na panią Krasnobrodzką, aby pokazać światu, że ona też jest ważna. Marek Żaromski pisze o maleńkim obrazku. Tutaj jest o małym obrazeczku, ale o tym już nie chcę pisać, opowiadać, bo zrobił to już Marek Żaromski. Pani Jagodna w fioletowej sukni, maleńkie dziecię i Duch Święty unoszący się nad nimi. Piękno, majestat. Jak pisze autor, inviolata, niepokalana. Książka dała mi bardzo wiele takich osobistych przeżyć, takiego niby dotyku niepokalanej, takiego Świadomości i że Niepokalana to wszystko ułożyła, że Niepokalana właśnie w takim, a nie innym czasie mnie w tamte tereny zaprosiła, to wszystko tak poukładała. A potem, kiedy już wróciliśmy, żeby mogła skończyć książkę, cały czas jakby była z boku i cały czas jakby delikatnie gdzieś stała z boku i patrzyła, jak te treści tu zawarte zmieniają mnie serce, mnie samą i jak ona taka piękna, powoli wypełnia całą moją duszę. Z tą książką wierzę, że dzieją się cuda, bo przemiana ludzkich serc to jest cud, bo doświadczenie miłości niepokalanej to jest cud, bo doświadczenie jej takiej obecności delikatnej, czułej, najlepszej z matek, a jednocześnie niby jakby pięknej, młodej dziewczyny. To są po prostu cuda. Śmiem twierdzić, że Marek Żaromski, <coughs> przepraszam, pisał książkę, ale pisał ją chyba z pomocą niebios, dlatego że treści w niej zawarte są tak niesamowite i tak niezwykłe. I wierzę, że ci, którzy sięgną po tę książkę, doświadczą przemiany serca. Może gdzieś się pogubili w życiu, może zapomnieli o tym, co ważne i Inwiolata zawoła: synku, córeczko, wróć, kocham cię, czekam na ciebie. Powiedziała to do mnie, może teraz mówi to do ciebie. Tę książkę możesz potraktować jako kryminał, ale możesz potraktować jako swoje spotkanie z Inwiolatą, z Niepokalaną, z Panią Jagodną. Dowiesz się o litanii do Pani Krasnobrodzkiej, jak niesamowite są w niej zawołania. Dowiesz się, kim opiekuje się Maryja, Inwiolata, Pani Jagodna. A dlaczego mówię, że z tą książką dzieją się cuda? Premiera była 29 maja. Ja w niektórych kalendarzach piszę, że wtedy przypada święto Matki Bożej Kościoła. Dzisiaj Katarzyna Targosz na swojej stronie autorskiej zamieściła post, W którym napisała, że kurier przywiózł jej dwie przesyłki. Jedną z Colorado. Nie powiem, jak się nazywa ten klub, dlatego że ja nie znam języka angielskiego i nie chcę po prostu kaleczyć języka. Przeczytacie o tym na stronie autorskiej Katarzyny Targosz. I przywiózł jej książki Larimer Street. Książki, które miały przyjechać w przyszłym tygodniu, a w niesamowity, cudowny sposób już dzisiaj znalazły się u autorki. Dlaczego wspominam o Katarzynie Targosz? Mówiąc o niepochowanych Marka Żeromskiego. Katarzyna Targosz i Marek Żeromski. To są takie dwa jasne, mocne filary. Ja tak mam wrażenie, że tak stoję w środku, między nimi, trzymam się ich tak mocno i wiem, że ten świat jeszcze nie zwariował, że wciąż na niebie jest Pan Bóg. I z Larimer Street Katarzyny Targosz dzieją się naprawdę niesamowite cuda, niesamowite rzeczy. Autorka pisze o tym w postach na swojej stronie. I cudem jest to, że dzisiaj kurier przywiózł, jeden kurier, dwie paczki, jedną ze Stanów Zjednoczonych, z Colorado, od patrona Larimer Street i samą książkę. Promocja, premiera, przepraszam, Larimer Street będzie 27 czerwca, w święto Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niepochowani w święto Matki Bożej Kościoła. Ci autorzy zawsze łączą się dla mnie w niesamowity sposób. Na niektóre posty, które ja zamieszczam, Katarzyna Targosz zamieszcza podobne, albo ona zamieszcza, a ja dopiero później podobne. Czas nie gra zresztą roli. My się w ogóle nie umawiamy, jak to ona powiedziała, to jest synchroniczność. I Niepochowani Marka Żeromskiego i Larimer Street to są dwie książki, które się ukażą w przeciągu miesiąca, można powiedzieć. To jest różnica 2 dni. Maj, miesiąc maryjny. Czerwiec poświęcony sercu Pana Jezusa. To nie są przypadki, dlatego że nie ma przypadków. I nie przypadkiem na szczęście miałam i mam zaszczyt znać i Katarzynę Targosz, i Marka Żeromskiego, nie tylko niezwykłych autorów, ale przede wszystkim pięknych ludzi, od których możemy się uczyć. Chyba to chciałam powiedzieć. Jeżeli czegoś zapomniałam, to powiem następnym razem. Ja tak się bardzo mocno trzymam, żeby się nie popłakać, bo już się wzruszyłam, czytając dzisiejszy post Katarzyny Targosz. Dziś jest bardzo gorąco, a ja mam znowu biały sweter i męczę się tym białym swetrze. A dlaczego ten biały sweter? Ano dlatego, że i taka sukienka, żeby to były nasze barwy narodowe, jak nasza biało-czerwona, że my Polacy Pamiętamy o Wołyniu. Pamiętamy, co tam się wydarzyło. Nigdy nie zapomnimy. Będziemy domagać się ekshumacji, prawdy o Wołyniu. Dlatego, że my pamiętamy. I dlatego, że biały, bo pomimo zła tego świata dobro i tak wygra i dobro zwycięży. Polecam zaglądać na stronę autorską Marek Żaromski i Katarzyna Targosz. Aleja Marzeń i Słów polecam. Dużo dobra.